W tym świecie grozy i cudów, gdzie mieszka i dobro, i zło, samemu wędrować trudno i potrzebny ci ktoś, kto chce jak ty odkrywać lądy nowe i po morzu fantazji wraz z tobą żeglować, a gdy zjawi się smutek albo strach, nie będziesz sam, masz serca dwa. O życia poranku każdy cud się może zdarzyć. Chłopiec taki jak ty ma odwagę, aby marzyć. Tak wiele jest pytań, wszystkie drogi są możliwe. Chłopak taki jak ty może odkryć świat szczęśliwy. O życia poranku.
Trzeba mu było zamówić budzenie.
Fakt, że spanko to on ma. Skubany.
No. Mam jeszcze pięć minut.
Sto, sto dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Sto osiemnaście.
Jedziecie na wycieczkę do Parku Narodowego?
Nie, jedziemy na polowanie.
Polowanie?
Dokładnie. Na wilki. Nerwowi jacyś. Ale szczeny im opadną, jak nas zobaczą.
Jest! Skąd oni wiedzieli, gdzie jest Mati?
Słuchajcie, ja...
Aki, ty się lepiej zamknij.
Musimy coś wykombinować. Chodź, Elza.
Smakuje ci? Widzisz, jak mu smakuje mój koktajl? Hmm? To co?
Mm. Hella, twój koktajl jagodowy to poezja.
No to jeszcze troszkę, proszę.
Nie, nie, dziękuję bardzo.
No, troszeczkę, <laughs> nie.
Nie, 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 muszę jechać do fabryki Pekki zaraz.
Od kiedy jego żona zginęła w wypadku, żyje tylko teraz z tą swoją fabryką.
Co to był za wypadek?
Utopiła się w jeziorze.
Hmm?
Straszne.
A Anna wszystko widziała. Była wtedy na brzegu. To był dla niej szok. No, potem była w szpitalu, a jeszcze długo nie chciała z nikim rozmawiać. Sari, moglibyśmy ich kiedyś zaprosić na kolację, co?
Jak chcesz. Kochanie, proszę cię.
Chciałbym pojechać do Parku Narodowego. Jedziesz ze mną, Matti? Pekka może poczekać.
Mhm.
Może zobaczymy niedźwiedzia?
Mm.
To lepiej wezmę mój puko.
O. Puko? Skąd go masz?
Dostałem.
Mogę obejrzeć? Ale pięknie. Mhm. O. Ma wygrawerowany napis. A. H. H. Kropka. Dla U. <laughs> H jak Hella.
Słuchajcie, akurat idzie dla Piniarwi. Ty masz nie otwierać w ogóle dzioba. Tylko masz się głupio uśmiechać.
Dobra, wsiadajcie. Ty do przodu. No dobrze. Normalnie nikogo nie zabieram. Ale jak wasza babcia jest chora? Słuchaj, wasz braciszek jest naprawdę tego...
Tak. On tak tylko wygląda, ale normalnie nie umie myśleć ani mówić.
To się czasami zdarza. Ale to miło z waszej strony, że się nim opiekujecie.
Tak, bez nas by zginął. Znowu mu trzeba wytrzeć nos.
No, dalej już nie możemy jechać. Idziemy.
Pycha.
O. A wiesz, dlaczego tak ci smakują? Bo sam je zerwałeś.
To jest to, o czym wczoraj mówiłeś?
Mm.
Że w lesie czujesz się jak w domu.
Tak. Mógłbym stąd nie wychodzić. Las to wspaniała rzecz.
I ma swoje prawa.
O jakich prawach mówisz?
Że w lesie panem nie jest człowiek, tylko wilk. Wilk atakuje tylko wtedy, gdy jest głodny.
To prawda. Ale jednak wilki są niebezpieczne.
Wcale nie są, ja wiem.
No szczerze mówiąc, jak gdybym spotkał wilka, to wolałbym mieć broń. A ty nie?
Po co strzelać? Wilki boją się na przykład światła. Jak skierujesz lusterko pod słońce. Ja tak zrobiłem w wąwozie, jak wilk chciał zaatakować łosia.
Lusterko? Pod słońce?
Nie wierzysz?
No to ciekawe. No dobrze, dobrze. Jak to było z tym wilkiem?
Nieważne.
Wytrzyj sobie buzię. Mogliśmy zebrać trochę jagód dla mamy i dla babci, wiesz?
Gdzie jest wujek Pekka?
Nie wiem, chyba w biurze.
Długo to potrwa?
No, trochę potrwa.
Cześć, Mati. Świetnie, że wpadłeś. Świetnie. Cieszę się, że pana widzę. Dzień dobry. Dyrektor fabryki Hanna Palmgren. No to chodźmy.
Przygotowaliśmy już wszystkie dokumenty. Brakuje tylko raportu z dzisiejszego transportu na wysypisko.
Utylizujemy wszystkie śmieci, chociaż kosztuje nas to masę pieniędzy. A, przepraszam. Matti, słuchaj, może poszedłbyś nad jezioro? My tu będziemy rozmawiać o strasznie nudnych rzeczach.
Dobrze.
To na razie.
Tylko nie odchodź daleko.
Nimerki! Nimerki!
Mati, co ci jest?
Nic, nic. Kogoś mi przypominasz.
Jakąś dziewczynę z Helsinek?
Nie z Helsinek. Z bardzo daleka. Nie masz tu żadnych koleżanek?
Nie ma tu wielu dzieci w moim wieku. A ty masz dużo przyjaciół w Helsinkach?
Mm-mm. Mam tylko jednego. Ale on nie mieszka w Helsinkach. Aslak w ogóle nie zna miasta. Nie wie, co to jest samochód, tramwaj, telewizja. Bardzo dobrze zna las.
Jak go poznałaś?
Byłem tam. Już trzy razy zbłądziłem. Ale Aslak mnie uratował. A Aslak mówi, że do życia w lesie potrzebny jest dobry przyjaciel. Jak chcesz, pokażę ci, jak wygląda Aslak.
Dobra.
Chcesz? Narysuję jeszcze coś.
Mhm. Jak to pięknie.
Szybko musimy się schować!
Dlaczego nie mogą nas zobaczyć?
To rycerze króla. Jednego z nich musimy unikać szczególnie. Czarnego rycerza. Chodź, poszukamy Aslaka.
Słyszysz? Słyszysz? Dochodzi ze wszystkich, Dochodzi ze wszystkich stron.
Tak go nie znajdziemy. Tak go nie znajdziemy. To może być tylko Aslak. Próbuj nam odpowiedzieć. Próbuj nam odpowiedzieć. To gdzieś tam, to gdzieś tam, to gdzieś tam.
Tam, tam.
Nie, nie, tam, to tam.
No i gdzie teraz? Gdzie teraz? Cicho, tędy, cicho, tędy.
Aslak! Mati, Anno, witam was. W tych błędnych skałach wielu już zabłądziło i zrezygnowało. Nie bałaś się?
Nie. Przecież był ze mną Mati.
Gdy komuś ufasz, nigdy nie zbłądzisz. Zawsze znajdziesz cel. Witaj w naszej krainie. Czekają na nas w zamku.
To czeka.
Prędzej.
Co to było, Mati? Sen?
Mati! Idziemy! Pospiesz się! Spotkamy się przy samochodzie!
Spotkamy się jutro?
Jutro?
Pokażę ci moją tajemnicę.
Ty, patrz! Mamy szczura.
Szefie, nawigacja bezbłędna.
No to jesteśmy. To już musicie wysiąść.
Dziękuję panu bardzo.
Ty, stary, wiesz, co masz robić.
Mhm.
To Lapinjärvi?
Nie wiem. Zaraz się spytam.
Żadnych problemów z tym facetem z Helsinek. Wziął próbki wody.
Przepraszam bardzo. Jak dojść do schroniska w Lapinjärvi?
A wy czego tu szukacie?
To ja podwiozłem ich.
Idźcie do wsi, tam wam powiedzą.
Dziękuję bardzo. Idziemy.
I uważajcie na braciszka, żeby nie wpadł do jeziora.
To by było straszne, on nie umie pływać.
Zobacz, jaki szczęśliwy. Chodź spać, skarbie. Dobranoc, kochanie.
Dobranoc, Karin.
Śpij dobrze.
Dobranoc, Henry.
Dobranoc.
Mamo. Bardzo się cieszę, że tu przyjechaliśmy.
Ja też.